Siema, siema widzowie. Jakaś fanka do mnie przyszła. Tam nie wiem kto, ale ktoś tam przyszedł. Dobra. Rozłóżmy sobie zakupki. Dobra. Torebeczkę wezmę. Kartę zapłacę. O, znów ta fanka chodzi. Ale kto? Ale kto chodzi? Ale kto? A nieważne. Nieważne, co tam Lambo robi, ale rozbiję się. No co, nagrywam tu film? No. Co? A, G, R, W, A, M, film. Dobra. No to nagrywam film. No i tyle. Ja mam ważne do roboty rzeczy, bo moje... Czy ktoś ma spa? Wiedziałem. Czekaj. Ja tu sobie furę zrespię. O, idealna. Jeszcze kolorek zmieniony. I maszyna strzelalna. Ładna maszyna. No kurczę, już się rozbiłem w drzewo, walnąłem. No ja nie mogę. Wiecie jak skręcić bez...
Bez kół? Dobra, nieważne już. Ale się rozpędzam jakoś. No, jak to panować? No i brawo. Idealnie do ciebie pasuje ten kolor. Dawaj! Do fury mi dać. Weź, dobra. A ja mam to gdzieś. I tak mam swoją nowoczesną, którą niedługo się rozbije, dobra. Wow. Ej, co to się dzieje? Czekaj, trąbnę. I believe I can fly. Weź to lawetę przesuń. A dobra, ja mam to gdzieś. No, nie w parking już. Dymi mi się. O. Jak ja teraz będę jechał? A ja mam to gdzieś. No. Przecież ja nie po co. Dawać mi bak. Dawać. Tylne koło. Nie no, tylne koło. Ale da się jechać. Walić. Dobra. Elo. Jak ja mam jechać tym czymś? No, włączam awaryjne. Jeszcze tu mi się wszystko pali.
O nie, tym jest tym bardziej. Dobra. Jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra, przecież nikt nie ma urodzin dziś. Ale może zostanę policjantem. Moja pierwsza praca na Brookhaven RP. Ja nie mogę. No. Nic nie robię, o. Tylko proszę. No proszę. Jedź tam, gdzie ci każę. Iu, iu. Iu, iu. To się tam jeszcze jechać. Aha. No i brawo. No i coś ty narobił. Dobra, SWAT. SWAT. Dobra. Jeszcze to i mamy wszystko. Jeszcze dajmy jakąś furkę. Tylko furkę najlepszą w grze. Dobra, już nie trzeba nic. No SWAT. Nie ma SWATA? Halo? Ktoś tu jest? Zawsze w tej szkole robią imprezy.
Nie widzisz, że tu policja jest? Próbuję zaparkować. I zaparkowano. No, jedź, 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 jedź. Teraz już nie potrzebujemy tych itemów, bo mamy swoje, takie jak traloje. Biorę wszystkie potrzebne rzeczy. Jeszcze to. Kabum! Dobra, kto będzie potrzebował pomocy, to niech dzwoni. Co to jest? Ijo, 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 ijo. Turbo! Drugie oczywiście policja. Dobra, skaczemy. Gdzie ten typ? A tutaj! Toć policja zjedź na pomoc. Dobra. A to jak go złapię? W kajdany zakuję. No dlaczego to driftuje? To nie ma driftować. Nie no, ja się nie poddaję. Proszę pana. Ale ja jestem... Może nie. Może o tak to się stanęło. Wyruszam w dal, wyruszam w dal. Bo nie chcę już być sobą, bo ja się już nie chcę. Dobra. Skoro już to jest koniec odcinka, to pa.